Hej, witajcie. Przychodzę z zagadką taką. To jest takie trochę potwierdzenie tego, co się dzieje em, ostatnimi czasy. I to nie jest kwestia miesięcy, to bardziej lat już. Jeżeli chodzi o sferę taką e, przekazu informacji, którą nam się karmi. Myślę, że nie, nie, nie będzie to zaskoczeniem, tylko raczej takim ustaleniem faktów na początku tego materiału, że tendencja jest taka, że po prostu wrzuca nam się papkę zorientowaną na jak najpłytsze pokazanie tematu, tylko w taki sposób, żeby on wywołał jakąś reakcję, najczęściej kliknięcie i tyle. Żebyśmy się zirytowali, żebyśmy zostawili komentarz, najlepiej się pokłócili i tak dalej. I teraz nie mówimy o rzeczach błahych. Weźmy sobie przykład szczepionki na, na wiadomą chorobę, która jest bardzo gorącym tematem i który już w tym momencie wzbudza wiele kontrowersji. Zastanówmy się, jak, jaką informację przekazuje nam rząd, jeżeli chodzi o tą szczepionkę. Ja nie będę tutaj podawał, jakie są fakty, no bo to jest taki... Zachęcam do poczytania. Ja straciłem trochę czasu. Mówię, że specjalnie, że straciłem, bo nie powinienem. Uważam, że to jest czas, który, który nie powinienem był poświęcić na to, żeby sprawdzić dodatkowe informacje, żeby wejść na strony anglojęzyczne, żeby przeczytać cokolwiek więcej niż to, co podaje się przez ostatnie dni w polskiej prasie. I dzięki temu, że stosunkowo wcześnie przeczytałem te informacje, to widzę, jak zmienia się narracja i widzę, jak ten komunikat jest rozwijany. I moje zainteresowanie szczepionką dotyczyło trzech rzeczy. Przede wszystkim, którą szczepionkę wybrał nasz rząd, bo nie było to takie oczywiste i w którymś momencie, która to będzie, ale jeżeli już wiemy, jaka to jest szczepionka, to jaka, jakie ona ma elementy związane z jej transportem i przechowywaniem. To jest temat, który dzisiaj, jeżeli dobrze widzę, pojawił się w mediach po raz pierwszy. I kolejnym elementem jest to, jaki jest, jakie jest jej działanie. W którym momencie zaczynamy być, nie wiem, przestać zarażać, w którym momencie możemy uznać, że ona ma już pełną moc, że jesteśmy, nie wiem, uodpornieni, że ta sytuacja się poprawia. To są mega interesujące rzeczy z punktu widzenia potencjalnie osoby chcącej się zaszczepić na COVID, no bo chciałbym mieć tą gwarancję, że nie będę zarażał ani moich rodziców, ani, ani reszty mojej rodziny i że wzrośnie bezpieczeństwo, będę mógł się poruszać swobodnie, nie myśleć już o tym tak naprawdę i przejść z tym całym wirusem do porządku dziennego i po prostu żyć swoim życiem, prawda? Natomiast jakość tego wszystkiego, nie jestem w stanie zrozumieć, czy to jest po prostu już ten moment, że uważa się, że ludziom trzeba to wszystko małymi kroczkami, że trzeba to sterować, że trzeba pozostawiać pewne rzeczy niedomówione.
Z ciekawości patrzyłem na wymogi, znając te wymogi tej, tej szczepionki, przechowywania jej, jakie N F Z opublikował na swojej stronie, jeżeli chodzi o przechowywanie tych szczepionek. I nie było tam słowa na temat tego, jakie techniczne wymogi co do chłodni, co do zamrażarek muszą być, a one przez producenta są nazwane. Więc dlaczego producent podaje określone wymogi, a nasz N F Z szuka punktów szczepień i nie podaje takich samych wymogów? Skąd się biorą te różnice i dlaczego, i dlaczego nie jest to jasno zakomunikowane od samego początku? Nie do końca to rozumiem i nie do końca chyba chcę to rozumieć, bo wydaje mi się, że życie jest niewarte śledzenia aż tak wielu tematów, bo, bo sam mam ich bardzo dużo. Natomiast jestem rozczarowany coraz bardziej, bo bezsprzecznie w tym wszystkim jest tylko i wyłącznie potwierdzenie tego, jak fatalnie traktuje się nas i jak bardzo chce nas się pozbawić inteligencji, takiej pojmowania, widzenia świata i, i jak bardzo chce nam się zaburzać ten obraz tego, co widzimy. Tak, żeby patrzeć w określony sposób. I nie chodzi o to, czy dane medium jest prorządowe, czy antyrządowe, czy sponsorowane przez kogoś tam i tak dalej. Nie, chodzi po prostu o najzwyklejszą taką ludzką jakość i pełność informacji, którą nam się podaje. I nie widzę, żeby ktokolwiek w szkołach uczył o tym, nie widzę, żeby ktokolwiek mówił młodym ludziom, skąd mają brać te informacje. I widzę chyba, że jedynym, jedyną nadzieją są te niezależności malutkie w internecie, na YouTubie i tak dalej, które się robią. Chociaż i tam pojawiają się już pewne elementy sterowania. Ja wiem, że to jest taki może dziwny vlog dzisiejszy, trochę dziwny temat, ale to wszystko mocno mnie zastanawia, no bo jestem jak gdyby uczestnikiem debaty publicznej w ten czy inny sposób i, i im więcej w taką debatę się człowiek włącza, tym więcej widzi schematów, tym więcej widzi powtarzających się rzeczy i tym bardziej jest to zastanawiające. Zostawię was z tym, słuchajcie. W poniedziałek jest jeszcze dużo dni, żeby pogadać o czymś innym, żeby wprowadzić troszkę pozytywności. A dzisiaj po prostu takie trochę przemyślenia. Udanego tygodnia. Trzymajcie się. Hej!